Hejka, z tej strony Peta L P S. I dzisiaj będziemy nagrywać nową serię na moim kanale. Będzie się nazywała... Zresztą sama nie wiem jak, więc podsyłajcie pomysły w komentarzach, tam na dole. Więc bez błędnych ceregieli zaczynajmy filmik. Spike, która godzina? Mm. Dziesiąta. O kurde, spóźnię się do pracy. Dobra, to ja idę. Przepraszam bardzo za spóźnienie, ale zaspałam trochę. Dobrze, dobrze. My wszystko ogarnęłyśmy. Och, to dobrze, ale też bym chciała trochę coś zrobić. Dobrze, to jeszcze będę u gościa na pewno. No i trzeba czekać. Hej, ładną masz dupę. Och, dzięki. Wstawaj, nudzi mi się. Mm. Dobra, już wstaję, już wstaję. Ale nie ma co jeść. Wiem przecież. O, patrz jaka dupa tu stoi. Przyszliśmy coś y, zeżreć. Dobra, dobra, to siadajcie byle gdzie. Okej.
Kurczak w panierce. O, to może być dobre. Uwielbiam kurczak w panierce. Dobra, co tam chcecie? Kurczak w panierce z jakimś tam sokiem. No dobra, dam ci jakiś tam sok, dam ci ten marchewkowy. O, mniam. Dobra, a ty, Jeff, co chcesz? Ja hmm, chcę rybę w panierce. Dobra. Wychodzi wam sto petkołapek. Co? No, sto petkołapek. Oj, dobra. Ty stawiasz tak. No dobra. Tutaj masz. Dobra. Proszę o zostawienie dziesięciu łapek w górę. E, tak na start. Tym więcej łapek w górę, tym szybciej będzie następny odcinek z serii. Więc pa, do następnego odcinka.